O, lubię ekstrema i lubię łamać granice. Jestem właśnie na tym Bocheńcu. Piękne miejsce przy motocyklu. A już się ciemno robi, nie będzie tak widać. No i ta bardzo fajna wieża widokowa, ale już nie o to chodzi. Chodzi o to, że jestem na najwyższym wzniesieniu ziemi brzeskiej. Ha, w ogóle nie myślałem. Wdrapałem się tutaj. trzysta dziewięćdziesiąt cztery metry. Bocheniec. Nie wiedziałem dzisiaj, że, że będę bił, e, że będę bił rekordy, ale jednak udało się. <laughs> Nie przypuszczałem. Piękne miejsce. Zapraszam serdecznie wszystkich. Bocheniec. Odkrywamy gminę Brzesko, bo w promieniu pięćdziesięciu kilometrów mamy naprawdę bardzo dużo atrakcji. Nawet sobie ktoś tutaj chałupkę wybudował przy tej wielkiej wieży. Będzie miał trochę ludzi, ale przynajmniej wielki parking, gdzie będzie mógł odstawić swoje luksusowe auto. I to wszystko koło motocykla największego na świecie.